Kolejną transakcją związaną ze środkami trwałymi jest ich sprzedaż, czyli istniejący środek trwały możemy sprzedać za pomocą czy to faktury sprzedaży, czy zlikwidować za pomocą dziennika środków trwałych. Pokażę obie możliwości. Stwórzmy sobie nową fakturę sprzedaży i wprowadźmy nasz środek trwały jako wiersz sprzedaży, typ środek trwały. Wybierzmy nasze auto testowe. Oczywiście opis po tym, jak wprowadzimy środek trwały, możemy zmienić. Kod lokalizacji jest nie, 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 nie jest istotny, ilość jeden, no i cena jednostkowa. W ten sposób sprzedany środek trwały zniknie nam z ewidencji, to znaczy zostanie oznaczony jako sprzedany, zaksięguje się zgodnie z metodą sprzedaży środka trwałego odpowiedni dekret w dzienniku, policzony zostanie zysk lub sprzedaż lub, lub, lub yy, strata przy, przy, tym, przy tej sprzedaży, no i prawidłowo zaksięguje się w księgach. Zobaczmy, jak będzie wyglądało księgowanie. Nie będę księgował dokumentu, użyję podglądu księgowania, ponieważ zlikwidujemy sobie ten środek w inny sposób, a już raz zlikwidowanego, sprzedanego środka nie da się przywrócić. Musimy stworzyć nową kartotekę i wprowadzić wartości od nowa. Mamy informację, że data sprzedaży likwidacji nie może być ostatnią datą w księdze amortyzacji bilansowa. Chodzi o to, że data księgowania, której użyliśmy, jest mniejsza niż data księgowania ostatniej amortyzacji. Zmieńmy datę księgowania na szósty, czyli czerwiec. Datę sprzedaży także. Mam nadzieję, że teraz system nie będzie miał kłopotu. Musimy ustawić jeszcze konto zwiększenia przy sprzedaży i likwidacji dla grupy księgowej samochód. Bardzo często ustawienia, które nie są używane, często przy takich transakcjach muszą być dodatkowo ustawione.
Wybierzmy kolumnę. Konto zwiększenia przy sprzedaży likwidacji. Użyliśmy zwiększenia. System musi znać miejsce, z którego wyksięgować zwiększenie. Zaawansowane. Użyjemy tego samego konta, co konto zwiększenia. OK. Spróbujmy zaksięgować dokument. Teraz wygląda prawidłowo. Powstały nam zapisy Księgi Środków Trwałych związane ze sprzedażą, czyli powstał przychód na sprzedaży, został wyliczony zysk i wyksięgowane wartości kosztu nabycia, amortyzacji i zwiększenia. Bardzo podobnie wygląda dekret w Księdze Głównej. Tutaj także wszystkie operacje zaksięgowane są zgodnie z ustawieniami kont dla grupy księgowej środków trwałych.